Ona jest debilem! Ale ona jest debilem!
Sorry!
Leksio, Leksio.
Jak ona cię nie złapała, ta świnia?
Bo stuna dostała.
Serio?
No dobra, da healnąć.
Ona cię uderzy, ona go ją uderzy. <laughs> Wiedziałem!
No, trudno, uciekamy.
Wiedziałem.
Wiesz, co się stanie, jak zobaczy kurwa tylko Knighta?
<laughs>
Patrz, patrz, patrz.
No.
Boże, co tam się stało? Co wy zrobiliście?
Dobra,
O jakiś świecący heks.
Gdzie?
O, faktycznie.
Szybciej! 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 Co teraz?
Did you see?
Nie, nie, nie.
Sięgam.
To ma internet z... Przepraszam. Powiem wam.
Ej, co? Czyli bo mam Wiktorka na sobie. Aha!
Kluski z mlekiem.
Dobra, kupuję to.
Tyle ma.
W tym czasie nie wiem, uleczy czy coś.
Idzie do ciebie.
Oh shit. Ej, co? Co?
Właśnie, co tak poleciało?
Nie wiedziałem, że to tak działa, tak szczerze. Co miałem zobaczyć w ogóle?
ええええええええ。